To, o czym będziemy rozmawiać, o czym będziemy mówić, będę troszeczkę chciał zobrazować wizualnie. Był film, który poruszył kilka tematów, nie dając, nie do końca udzielając odpowiedzi, co jest czym i skąd się to bierze i jak to się je. Ja też nie udzielę tych odpowiedzi, bo ten temat psychomanipulacji, a związany z nim bardzo mocno temat sekt jest bardzo rozległy, szeroki i w ciągu krótkiego wystąpienia, następna msza święta jest tak o ósmej, o ósmej rano, tak też mamy czas, tak nie będziemy przeszkadzać, spokojnie. <laughs> Dlatego spokojnie sobie poradzimy. Na ten temat będzie można długo rozmawiać i myślę, że nie znajdziemy na to odpowiedzi, jak i gdzie się znaleźć. Ja tylko może w takiej pigułce troszeczkę przedstawię to, o czym było mówione w filmie. Poprze to, podeprę to pewnymi doświadczeniami z Olsztyna, żeby było jasne, że Olsztyn nie jest jakoś samotną wyspą czy peryferiami, gdzie to nie jest, gdzie jesteśmy jakby wolni od wpływów manipulacyjnych. Pierwsze pytanie, które zadała pani Wioleta, sekta a grupa psychomanipulacyjna. Często wymienia się to zamiennie. Oczywiście sekta ma charakter podłoże religijne, prawda? Grupa psychomanipulacyjna ma za zadanie, czy chce osiągnąć pewne korzyści, różne. I tutaj można wymieniać korzyści, padło tutaj od korzyści seksualnych, przez korzyści majątkowe, skończywszy na y, zwykłej takiej chęci posiadania człowieka, jak się posiada rzecz, czyli podporządkowania człowieka swojej woli i decydowania o, dosłownie o tym, co on robi. Skąd może taka krótka odpowiedź, która wiele nam wyjaśni, dlaczego temat psychomanipulacji i sekt? Powodów jest kilka, na które ja za chwilę postaram się odpowiedzieć. Pierwszym powodem, dla którego ten temat któryś raz z kolei, ja niedawno w styczniu miałem spotkanie ze sześćdziesięcioma osobami nauczycieli w Ośrodku Doskonalenia Nauczycieli, jako temat właśnie brzmiał jako zagrożenie współczesnej rodziny i myśmy w czasie tego spotkania dotykali nie tylko sekt, ale dotykali zagrożenia generalnie, czyli począwszy od uzależnień narkotykowych, przez uzależnienia seksualne, przez zagrożenia związane z handlem ludźmi. Także to było takie duże sympozjum i właśnie to był jeden, jednym z elementów było zagrożenie sekt. Skąd propozycja takiego tematu się wtedy pojawiła? Jestem wizytatorem nauczania religii od wielu lat. W Niedawno zmienił się biskup, który jest odpowiedzialny w episkopacie za katechezę. Wcześniej był odpowiedzialny biskup Nycz, został kardynałem, przeniesiony do Warszawy, liczne różne obowiązki, które no, zrzekł, niejako no, musiał przekazać tę funkcję przewodniczenia Komisji Wychowania Katolickiego przy konferencji episkopatu dla innego biskupa. Biskup Mendyk, który został przewodniczącym, chcąc zorientować się, jaka jest sytuacja katechezy w Polsce, do wszystkich biskupów diecezjalnych rozesłał ankietę, w której były różne tam pytania do biskupów. Te pytania, część pytań dotyczyła no, takiej podstawowej organizacji lekcji w szkole. Rekolekcji. Wiemy, że przepisy mówią o tym, że szkoła ma obowiązek nawet udostępnić trzy dni w czasie zajęć szkolnych na organizację szkolnych rekolekcji, czy to wielkopostnych, czy można te terminy różnie uzgadniać, czy na rozpoczęcie roku. Jest taka możliwość. I są to dni wolne od zajęć edukacyjnych w szkole do zagospodarowania przez parafię, która, czy, czy przez katechetów, którzy w danej szkole uczą. Wiadomo, że na te pytania, jak te rekolekcje wyglądają, no nie będzie odpowiadał biskup czy, czy dyrektor wydziału, no bo i pytania te myśmy odesłali do poszczególnych katechetów. Co wróciło? Kiedy zapytaliśmy się uczniów, co interesowałoby ich, jak widzieliby takie rekolekcje, prawie osiemdziesiąt procent ankietowanych, tak przesłali katecheci, odpowiedziało, że fajnie byłoby, gdyby w czasie rekolekcji było spotkanie z ciekawą osobą, myślnik, egzorcysta. Jest tak ogromna chęć w dzieciach gdzieś dotknięcia tego. Z jednej strony pojawia się termin jakiś, nie rozmawiamy o tym. Jak sama pani Wioleta powiedziała, w mediach na ten temat nic się nie mówi. Bodajże ten film został nakręcony z budżetu telewizji i nigdy nie został wyemitowany. W...
Został wyemitowany, ale o drugiej nad ranem.
Aha, no tak, no także przeważnie większość ludzi o tej porze śpi. Także jest taki głód, chęć dotknięcia tego tematu. Prawie osiemdziesiąt procent młodzieży wypowiedziało się, że chce spotkać się z egzorcystą, czyli kimś, kto gdzieś na co dzień powinien zajmować się tymi taj-, tajemnymi sprawami. Druga sprawa, ja pozwolę sobie poprzewijać troszeczkę.
My sami często nie wiemy, co gdzieś wśród naszych dzieci, młodzieży, wnuków się dzieje. Ja tylko tutaj mam taki drobny slajd, który przedstawia często symbole noszone jako talizmany. Prawda? A nie będę rozwijał się na temat każdego symbolu. Jak się dobrze przyjrzymy, to są i symbole, które są nawet na proszkach do prania. Prawda? Nie będę już tutaj używał nazw firm, które te symbole używają. I wiemy, że są oficjalnym sponsorem kościoła satanistycznego, na przykład w Stanach Zjednoczonych. Tak na marginesie, na przykład imię Ariel jest to imię mitycznego diabła. Tak? To chyba wszyscy wiemy, o jakiej firmie mówię. Tak? Kolejny, kolejna sprawa, dlaczego warto rozmawiać na ten temat. I wracamy teraz do grup psychomanipulacyjnych. Chciałbym bardzo mocno, specjalnie na razie pierwszy slajd, slajd kazus Nergala. Nawet dzisiaj, przeglądając przez moment internet, wiadomości, jednym z głównych wiadomości było, że Nergal napisał jakąś książkę. Facet jest ciągle medialnie popularny. Dlaczego wracam do kazusu Nergala? Pewnie, nie wiem kiedy, chyba w styczniu czy w marcu kończył się ten, ten, ten program, w którym on był jurorem, tak? Ogromna wrzawa dyskusja na temat tego, czy może być, czy nie. I teraz, na czym właśnie polega manipulacja w tym wszystkim? Abyśmy zrozumieli, jak my jesteśmy manipulowani, jak często właśnie temat sekt jest nam sprzedawany jako coś dobrego, o czym my sobie nawet nie zdajemy sprawy. Państwo oglądają różne audycje telewizyjne, tak? Od pewnego czasu każda audycja praktycznie rozpoczyna się taką różową, pomarańczową czy czerwoną ramką u góry. Audycja zawiera lokowanie produktu. I taką samą ramką, czy serial, czy, czy, czy program, taką samą ramką się kończy, tak? Zawiera lokowanie produktu. Co to znaczy? Także w danym przedstawieniu, w danym audycji, w danym serialu ktoś tam napije się jakiejś Coca-Coli, jakiegoś soku, pokazując etykietkę, nie wymieniając jego nazwy. Produkt jest umiejscowiony, jest to pewnie sponsor tego serialu. Trzeba to podkreślić, że ten produkt nie pojawi się tam specjalnie. Jak produkt nie jest lokowany, no to wtedy na samochodach są wymazane te, te, te ich znaczki firmowe, czy zaklejone, to nie wiemy, jaki to jest samochód, prawda? Natomiast jak produkt jest lokowany i ma być widoczny dla wszystkich, to wszyscy go widzą, tak? Wiemy, o co chodzi wtedy. To ma swoją nazwę, produkt jest sprzedawany. Nergal. Zostaje mm, Ekspertem w programie muzycznym. Występuje tam jako Nergal. Nie Adam Darski, tak, jak tak nazwisko? Nie Adam, tylko Nergal. Nawet na tych plakietkach, które mają przy, mieli przy swoich krzesełkach, było napisane Nergal. Co znaczy imię Nergal? Sumeryjski Bóg. E, można byłoby przetłumaczyć to jako imię szatana. Tak? Bardzo podobnie e, zszedł do podziemnego świata. E, Sumerowie uważali go jako boga zarazy, jako e, zasyłanie chorób i epidemii. Dlaczego został on ekspertem w tym programie? Bo jest muzykiem. Ja pomijam jego kompetencje, czy rzeczywiście umie grać i śpiewać, czy, czy, czy umie czytać nuty, czy ma słuch, nie wiem tego, prawda? Ale jest, zostaje ekspertem, bo jest liderem grupy Behemoth. Tak? Dlatego zostaje ekspertem w tym programie. Czy grupa Behemoth jest grupą satanistyczną? Oczywiście pojawiły się, pojawiły się pewne kontrowersje. Jeżeli ktoś się ubiera, jeżeli ktoś śpiewa, proszę bardzo, to są wycinki pieśni. Yy, oczywiście nie będę śpiewał, można przeczytać. To są fragmenty, jeżeli ktoś byłby zainteresowany, ja y, mogę całe te pieśni, które oni śpiewają, piosenki, czy jak je tam nazwać. Przybywa Lucyfer, jedzie na skrzydłach wiatru, otwiera bramy starożytnych miast, doprowadza nas do wiecznej rozkoszy, pośród tysięcy płomieni znów od mroku do czerni. Zaprowadź mnie tam, gdzie dzienne światło nigdy nie istniało. I tak dalej, i tak dalej. Czyli jaką grupę można nazwać satanistyczną? No trudno ich nie nazwać satanistyczną. Jeżeli rwą Pismo Święte, oddają kult szatanowi, śpiewają o szatanie, jest to grupa satanistyczna. Same, same słowo Behemoth oznacza również e, biblijnego potwora e, z czeluści. Na czym polega manipulacja? Rozgorzała dyskusja, czy Nergal może być ekspertem. No przecież dlaczego? Na czym polega grupa niszowa, satanistyczna, o której nikt nie słyszał, została sprzedana. Właśnie produkt został zalokowany. Tak? Ile milionów ludzi oglądało? pięć milionów ludzi oglądało ten program? dziesięć? Finał pewnie z dziesięć milionów, może osiem. Ale w ciągu pół roku ile osób?
Tyle milionów usłyszało nazwę Behemot. Co więcej, sprzedano, że jest to dobre. Tak? No bo zobaczcie, Nergal ładny, przystojny, ubrany fajnie, rzeczywiście tylko się w nim zakochać, ładnie uczesany, krótkie włoski, ładna koszulka, nawet najładniej z tych wszystkich jurorów był tam ubrany, pięknie się wysławiał. Sprzedane? Nie wiemy, dzisiaj nikt nie zbadał, ile osób w dobie internetu wklepało, tak jak ja, bo ja mam to z internetu, tak jak ja wklepało Behemot czy piosenki Behemotu. Ile osób, młodzieży, dzieci naszej, bo to przeważnie młodzież i dzieci to ogląda, posłuchało tych pieśni. Nie wiemy. Milion, dwa, pięć, dziesięć milionów. Produkt został sprzedany jako coś dobrego. Czy grupa satanistyczna e, chcąca, e, chwaląca kult zła, niszczenia, destrukcji, e, bo wiemy, czym jest satanizm, prawda? Muzyka działająca jako, jako właśnie też podprogowo, czyli działająca bardzo mocno podświadomie, zostało sprzedane jako coś dobrego. Co więcej, w manipulacji, proszę zobaczyć, użyto nawet argumentu korol, yy, yy, koloratki, tak? Mam na myśli tutaj księdza Bonieckiego, który został wmanipulowany, tak prawdę mówiąc, w rozmowę. Gdzie on, nie znając ani tekstu, ani sytuacji, mówi, no, czy Nergal jest satanistą? No nie wiem tego. Sprzedane? Sprzedane. Pan ksiądz Boniecki pisze świetne teksty, ale nie do końca może łapać już pewne rzeczy, które są mu sprzedawane w manipulacji. Produkt zalokowany, zalokowany, sprzedany jako coś dobrego, jako coś dobrego, tak? My nawet sobie tego nie uświadamiamy, właśnie na czym polegają manipulacje. Satanizm, kult, taki najbardziej popularny dzisiaj sekta, która działa. Ja w szkole ucząc w liceum w Olsztynie spotkałem się z satanistami. Ta młodzież gdzieś w dalszym ciągu gromadzi się. Często ten kult oddawany, często jest to taka młodzieńcza nawet fascynacja, ale bardzo niebezpieczna. I u nas z różnych odłamów satanizmu, które możemy obserwować, od tego okultystycznego, skończywszy, skończywszy na satanizmie kwaśnym, u nas w Olsztynie najczęściej występuje satanizm kwaśny. Czyli ten będący odbiciem poglądów masona, przemocy, bardziej, najbardziej niebezpieczne i najbardziej radykalne.
To jest kolejny powód, dlaczego warto zajmować się tym tematem i mówić o nim, nie bać się o niego pytać i o niego mówić. Kolejna manipulacja, która, y, którą zauważyłem na przykład trzy dni temu. Trzy, albo no może, może z pięć dni temu, kiedy pojawiła się informacja, że jeden z aktorów, y, jeden z najpopularniejszych, rozwodzi się, a jest członkiem kościoła scjentologicznego, y, że jego żona również chce wystąpić z kościoła. Nieważne, czy się rozwodzą, czy nie, mnie to mało obchodzi. Na czym polegała manipulacja? Jedna ze stacji poprosiła eksperta, no bo ja wiem, co to jest kościół scjentologiczny. Państwo wiedzą? Tak? Na pewno? I ja nie będę tego mówił. Nie będziemy dzisiaj mówić o wszystkich sektach, bo jest ich dużo. Ja tylko powiem, co się dzieje w Olsztynie i o tym, co było na filmie. Ja troszeczkę pozwolę sobie ten film skomentować, żeby nie zostać tak w niedosycie, bo tam jest troszeczkę niedomówień, prawda? Troszeczkę jest, jest brak jakichś takich niedomówień, które warto skomentować. Kościół scjentologiczny. Sekta, z której powiem tak. Tu było, padło stwierdzenie, że po trzech latach udało się syna wyciągnąć mniej więcej na dobre drogi. Mniej więcej tyle trwa przeważnie od dwóch do trzech lat wyjście z sekty. Natomiast wyjście z kościoła scjentologicznego praktycznie nigdy nie jest możliwe. Zawsze to uzależnienie będzie wracało w jakiejś formie. To jest tak, jest to sekta, chociaż nosi nazwę Kościół, no bo to ładnie brzmi. W Polsce Kościół scjentologiczny jest zakazany. Mimo że próbuje wchodzić pod różnymi postaciami, powiem, jak wchodzi, wchodzą sekty na przykład w Olsztynie, z którymi ja się spotkałem. Na czym polegała manipulacja? Zaproszono eksperta, żeby powiedział o kościele scjentologicznym. Nie było tam księdza, nie było tam kogoś, kto się na tym zna. Był socjolog, religioznawca. Socjolog, przepraszam, jeżeli ktoś ma wykształcenie socjologiczne, ale socjolog to jest ktoś taki, kto się na wszystkim zna, tak? Czyli jak jest, jak jest o eutanazji, to nie zapraszali ani lekarza, ani duszpasterza, tylko socjologa. Jak jest o aborcji, to jest socjolog. Jak jest o katastrofie gdzieś tam, jakiś tam, czy to jest socjolog, tak? To socjolog zawsze się na wszystkim zna. Prawda? Zaproszono religioznawcę, socjologa, który no tak opowiedział o tym kościele, że ja sam bym się do niego zapisał. Manipulacja? No kwestia doboru, tak, prawda? Teoretycznie no, wykłada gdzieś na uniwersytecie pewnie jakiś pan profesor, który się, ale, ale jest religioznawcą, czyli on ma poukładane, teoretycznie ma poukładane to, co przeczytał z książek, albo, albo i nie, prawda?
Później kolejna stacja zaprosiła już kogoś, kto zajmuje się sektami. Z ośrodka z Łodzi, z ośrodka dominikańskiego i rzeczywiście ten pan, który się na co dzień zajmuje uzależnieniami i wyciąganiem z sekt, pomocą, bardzo ładnie powiedział, czym jest Kościół scjentologiczny, na czym polega uzależnienie w tym kościele od tych seansów psychomanipulacyjnych. To już tak nazwijmy konkretnie, Kościół scjentologiczny założony przez pisarza, pisarza science fiction. I facet mówi, że najlepszym sposobem zarobienia miliona złotych to jest założyć kościół. No i założył kościół, który opowiada tam o kosmitach, ale żeby on nie przyjdzie i nie opowie wszystkiego od razu, tylko po stówce tu na stół, nie? To ja wam coś powiem, no. I powie piętnaście minut, jest niedosyt, no bo ci kosmici jeszcze nie dolecieli. Spotykamy się za tydzień. Za tydzień znowu po stówce, ale już teraz po dwie, nie? No bo już drugie spotkanie to już i trzecie, czwarte. Uzależnienie od seansów psychomanipulacyjnych. Bardzo podobnych jak tutaj, będących takim, no niby, niby będących przekazywaniem jakiejś wiedzy tajemnej. Scjentologia, czyli źródło wywodzące się od wiedzy. Dobrze. To są te powody, dla których mówimy o manipulacjach. Czym jest sekta czy grupa psychomanipulacyjna? Trudno znaleźć jakąkolwiek definicję. Taka definicja tak naprawdę nie istnieje. Można tylko szukać w źródło słowa, prawda, iść za jakimś nauczycielem i nam się przeważnie tak kojarzy, że sekta musi mieć jakiegoś guru. Tutaj często to słowo w reportażu pojawiało się, był jakiś duchowy przywódca. Na tym polega właśnie te drobne rozróżnienie między sektą a grupą psychomanipulacyjną, prawda? Często grupy psychomanipulacyjne mają za zadanie na przykład polityczne, tak? Czyli chęć wpływania na, na, na wybory. Nie mające nic podłoża, natomiast religijne, właśnie to jest sekta związana, że jest jakiś mistrz, który posiadł prawdę, objawienie, który chce to przekazać swoim wyznawcom. Ewentualnie drugie znaczenie, które można też bardzo, bardzo dobrze pasuje do tego, co mieści się w ogromnym pojęciu sekta, to jest ten, kto odcina się od pierwotnej nauki, czyli e, tak jak tu również w reportażu padło, ty jesteś katoliczką, prawda? I ja się od tego odcinam, jesteś całym złem, tak? Co mnie w życiu spotkało, bo jesteś katoliczką, twoje koleżanki są katolikami wierzącymi, to jest całe zło, które mnie dotyka, więc dlatego ja się od tego odcinam, prawda? Bo on znalazł prawdę.
Czym się charakteryzuje współczesna sekta? Cechy charakterystyczne. Ksiądz Władysław Nowak, myślę, że może być znany dla części, profesor naszego uniwersytetu, były rektor naszego seminarium, zajmujący się też zagadnieniem w ramach ekumenizmu. Że nie to, że sekty <laughs> są w nurcie ekumenizmu, natomiast wynikają z tego, że trzeba rozróżnić, czym jest pojęcie Kościoła i wtedy z innymi kościołami możemy dyskutować, czy mieć wspólny margines, prawda? Czy wspólne, wspólne płaszczyznę dialogu. Natomiast sekty muszą być, no niestety, piętnowane. I czym charakteryzują się według księdza Nowaka sekty? Misjonarska gorliwość. Myślę, że bardzo dobrze to rozumiemy. Sekty często możemy spotkać na naszych ulicach. Ja będę się odwoływał, mówię, do filmu i do doświadczeń, które ja mam. Proszę mi wierzyć, Olsztyn nie jest wolny od sekt. Pracuję od wielu lat z harcerzami. W, dziesięć lat temu znalazła się jedna drużyna, żeńska drużyna. Okazało się w rozmowie drużynowa, przedstawia się, że no ona tam do kościoła niekoniecznie, i tak dalej, i tak dalej, bo jest bahaitką. I e, jej członkinie e, podopieczne również zaczęły gdzieś tam koło tego się kręcić. No wiadomo, drużynowa, pewien autorytet e, ciągnie sobą. Skąd się to wzięło w Olsztynie? Dziewczyny poszły do szkoły językowej. I lektorzy, którzy przyjechali z Anglii, bardzo ładnie założyli fajną sektę, bahaityzm. Bahaityzm jest to taki bardzo mocny synkretyzm religijny, mówiący, że Pan Bóg jest wszędzie, nawet w tym taborecie, w stole, w krześle. Mam, wtedy mam ochotę, to oddaję cześć Panu Bogu, nie mam ochoty, to nie oddaję cześć Panu Bogu. No takie bardzo dużo religii wschodu połączone trochę z religiami naszymi tutaj katolickimi czy chrześcijańskimi. Oczywiście nie uznające Chrystusa i Jego bóstwa, ale pojawiła się misjonarska gorliwość. Przyjechali często nawet za własne pieniądze, aby, aby gdzieś zdobywać nowych członków. Charyzmatyczny przywódca. Tutaj można byłoby podać mnóstwo przykładów. Często przywódca może na dzisiejsze czasy może być również pewnym ciałem kierowniczym. Choćby z Jehowi. Ja się odwołam do Jehowych, bo Jehowi nie są kościołem, tylko sektą.
U nich nie ma charyzmatycznego przywódcy, chociaż były, byli założyciele. Dzisiaj jest to ciało kierownicze, które znajduje się w Nowym Jorku, które znajduje się w Nowym Jorku na Brooklynie. Mają swoją siedzibę. Kilka grupa osób, które nadaje cały ton. I oni mówią, jak dokładnie, gazetki, które przysyłają, które są drukowane, mówią, jak masz myśleć, jak masz robić, co masz. Co więcej, nawet swoich werbowników mają świetnie wyszkolonych właśnie w technikach werbunkowych, psychomanipulacyjnych, o których były tutaj mowy. Jedną z taką technik, która była tu pokazana, jest bombardowanie miłością. Kolejny przykład z Olsztyna, młody szesnastoletni chłopak, spotykając werbowników na ulicy Świadków Jehowy, zagadnięty z nimi, zaczyna rozmawiać. No, mówi, a w domu tam rodzice mnie nie lubią, coś tam, a nie chcę mi roweru nowego kupić, to przyjdź do nas. Przychodzi w sobotę bo i stoi nowy rower, który na niego czeka. Zobaczcie, co chcą powiedzieć, no i tacy my jesteśmy dobrzy, tylko u nas będziesz tak miał dobrze. Udało się chłopaka wyciągnąć, no nie poszedł w tym kierunku, ale to bombardowanie miłością, prawda? Wyłączność prawdy. Oczywiście, to wiemy, to wszystko, co inni mówią, jest nic nie warte, tylko ja mam prawdę. Tak? Tylko u mnie znajdziesz to, co się nazywa no, objawieniem. Nadrzędność grupa, grupy, czyli nie liczy się moje potrzeby, nie liczą się moje zachcianki, nie liczą się, e, nie ma, może tak, nie ma indywidualności w grupie. Tylko grupa liczy się. Tylko grupa. I dla grupy ma zrobić wszystko, łącznie z oddaniem swojego ciała, majątku, e, swojej